Cześć, z tej strony Bex. Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję gry Nieświadomy Umysł. Ta gra była bardzo hypowana i muszę Wam powiedzieć, że względem niej miałem bardzo duże oczekiwania. Czy te oczekiwania zostały zaspokojone? W tym materiale postaram się Wam na to pytanie odpowiedzieć. W grze gracze wcielą się w członków stowarzyszenia zajmującego się psychoanalizą zwaną Nieświadomym Umysłem, przedstawioną przez Sigmunda Freuda. Gracze, korzystając ze swoich pomysłów, będą wykonywać różne akcje, które pozwolą im między innymi na zapisywanie nowych notatek w dzienniku, publikowanie rozpraw naukowych, czy też generowanie trzech rodzajów wglądów potrzebnych do wyleczenia pacjentów. Poruszając się po mapie Wiednia, gracze będą wykonywać akcje z siłą zależną od zebranych wcześniej symboli pasujących do lokacji. Pierwszym punktem zawsze moich recenzji jest ocena jakości wykonania i tutaj w przypadku Nieświadomego Umysłu muszę Wam powiedzieć, że po pierwsze mamy ogrom komponentów i one są wykonane naprawdę w najwyższej jakości. Po pierwsze mamy bardzo fajne meeple z nadrukiem, nawet w wersji retailowej. Również nasze znaczniki pomysłów mają nadruk, więc bardzo fajnie to wygląda. Mamy świetne planszetki graczy, które są dwuwarstwowe. W trakcie gry będziemy zbierać dość dużo komponentów, które będziemy sobie następnie umieszczać na swojej planszetce. I tutaj mamy specjalne wyżłobienia, więc nic w trakcie gry nam się tutaj nie będzie przesuwać. Mamy również bardzo fajne znaczniki wglądów, które w odpowiednim świetle będą się tak fajnie błyszczeć, bo one mają jakby taki w środku bro- brokat, więc to nie są zwykłe przezroczyste znaczniki, ale to, co się rzuca na pierwszy rzut oka, gdy rozłożymy sobie grę, tak naprawdę rzucają się dwie rzeczy. Pierwsza z nich to przepiękne grafiki, które znajdziemy na kartach snów. One zajmują większą część karty. Te karty co prawda mogłyby być mniejsze, ale przez to, że mamy te karty większe, to możemy napawać oko tymi pięknymi grafikami. No i druga rzecz, która rzuca się w oczy, gdy rozłożymy sobie grę, to niestety jest pewien minus tej gry. Ona zajmuje niesamowicie dużo miejsca. Musicie mieć naprawdę bardzo duży stół, żeby te wszystkie komponenty jakoś tutaj sensownie upchać. To, co tutaj widzicie, mam nadzieję, to ten obszar cały to jest obszar jednego gracza. Ja mam naprawdę dość duży stół, a to zajmuje pra- praktycznie połowę, powiedzmy, szerokości tego stołu, a to jest obszar tylko jednego gracza, więc jeżeli przygotowujecie rozgrywkę na trzy lub cztery osoby, to musicie mieć naprawdę duży, powiedzmy, ten stół, bo z tym my rozpoczynamy grę, ale w trakcie gry będziemy dobierać różne kafelki, będziemy zagrywać karty, więc ten obszar musi być jeszcze większy, żeby te wszystkie komponenty sobie tutaj pomieścić. Więc to jest pewien minus, ale całościowo, jeżeli chodzi o jakość wykonania, to prezentuje się to po prostu świetnie. Jeżeli chodzi o wersję sklepową tej gry, to jeszcze do jednej rzeczy mogę się przyczepić. Jest to brak jakiegoś sensownego insertu, który nam bardzo fajnie posegreguje komponenty gry. Tych komponentów mamy sporo, setup nie należy do najkrótszych, Ale również nie jest jakiś, powiedzmy, długi, ale żeby sobie to przyspieszyć, no to potrzebny jest nam jakiś sensowny insert. Niestety w pudełku z grą podstawową musimy sobie poradzić za pomocą woreczków strunowych. Ja tego bardzo, bardzo nie lubię. A jedyne, co znajdziemy w tym pudełku, to taki plastikowy pojemniczek, który w jakiś sposób segreguje nam komponenty graczy, ale minusem tego rozwiązania jest to, że ten pojemnik jest jeden wspólny dla wszystkich czterech kolorów graczy, więc my nie jesteśmy w stanie podać każdemu osobny pojemniczek, żeby on sobie przygotował właśnie swoje planszetki. I ja korzystam obecnie z insertu z firmy gamu kropka p l. Jak widzicie teraz na przybitkach, ten insert jest taki, powiedzmy, modularny. Każdy gracz ma swoje komponenty w osobnych pojemniczkach, większość też kart jest posegregowana i bardzo fajne w tym insercie jest to, że on jest właśnie, tak jak jeszcze raz to powtórzę, modularny, więc tutaj możemy sobie wyciągnąć niektóre pojemniczki i je zostawić na stole, ponieważ one będą służyły również jako podajniki do różnych zasobów, które występują w grze. Karty są posegregowane według poziomów, również to dotyczy kafelków, więc ja naprawdę z całego serca polecam tutaj insert Gamo, bo on się świetnie sprawdza, a co najważniejsze, ja również nie lubię, gdy mam pełno pu-, pudełek do jednej gry. Ten insert jest w stanie przechować zawartość gry podstawowej oraz dodatku Koszmary i dzięki temu zaoszczędzimy oczywiście miejsce na swoich półkach. A wiecie, jak to jest w tym hobby, każde miejsce się na półkach liczy. W swojej turze gracz wykonuje jedną z trzech czynności. Albo zagrywa pomysły, by wykonać wskazaną akcję, zbiera pomysły ze stołu, otrzymując kawę i bonus z planszy, ewentualnie leczy swoich pacjentów. Główną rzeczą, którą gracze będą wykonywać w trakcie trwania swoich tur, będzie umieszczanie znaczników pomysłów na planszy stołu i wskazując za pomocą właśnie tych tutaj znaczników konkretną akcję, ponieważ tym ostrym brzegiem będziemy zawsze wskazywać akcję. Więc z jednego pola często jesteśmy w stanie jakby wykonać jedną, dwie, trzy, cztery akcje, tak? Po prostu odpowiednio obracając ten nasz dymek. I u podstawy jest to zwykły worker placement z takim twistem, że w innych worker placementach, przeważnie tak jest oczywiście nie wszystkich, ale przeważnie jest tak, że raz zajęte pole przez danego gracza staje się niedostępne dla wszystkich do końca konkretnej rundy. Tutaj tak nie jest, ponieważ często znajdziemy inne alternatywne pole, z którego możemy wykonać pożądaną przez nas akcję, więc jest to system bardziej dla mnie otwarty. No właśnie, i czy ten twist z umieszczaniem naszych dymków i obkręcaniem ich w odpowiedni sposób, by one wskazały konkretną akcję, jest na tyle duży, by nazwać go jakimś rewolucyjnym? Uważam, że absolutnie nie, ale czy jest to system zły? Również uważam, że nie, bo sam już zwykły worker placement u swojej podstawy jest mechanizmem bardzo dobrze działającym od wielu lat. I tutaj nie mamy jakiegoś właśnie takiego wrażenia, że gramy Totalnie nowy worker placement. Nie jest to system u podstawy, tak jak powiedziałem, worker placementowy, ale troszeczkę bardziej otwarty. On daje nam większą swobodę i jesteśmy częściej w stanie sobie zaplanować ruchy do przodu, bo możemy obserwować innych graczy. Jeżeli widzę, że inny gracz już ma wyłożone wszystkie swoje pomysły na planszy stołu, to prawdopodobnie w kolejnej swojej turze on te znaczniki będzie ściągał, a tym samym będzie zwalniał mi kolejne pola. Więc ten system jest dobry, bo worker placement jest po prostu dobrym mechanizmem. Tura leczenia pacjentów polega na wydaniu wskazanych typów wglądów. W pewnym momencie pacjenci osiągną swoje katarzis, a później zostaną całkowicie wyleczeni, zapewniając nam do końca gry umiejętności pasywne, nowe możliwości punktacji oraz symbole lokacji. Leczenie pacjentów jest rzeczą, do której naturalnie dążymy, bo przez większość rozgrywki będziemy sobie generować właśnie wglądy, które następnie będziemy wydawać po to, aby leczyć naszych pacjentów. I to, co mi się w tej grze podoba, to, że oni są podzieleni, ci pacjenci, na dwa typy. Jeden rodzaj pacjentów będzie nam zapewniał jakieś umiejętności pasywne, które będą trwały do końca gry, z których możemy korzystać i będziemy w ten sposób napędzać swoje, swój silniczek i będzie nam po prostu łatwiej niektóre rzeczy robić. Drugi zaś rodzaj pacjentów zapewni nam nowe kryteria punktowania na koniec gry, więc to jest bardzo fajne, że mamy dwa rodzaje pacjentów i raczej na początku gry chcemy dobierać tych, który, którzy dadzą nam jakieś zdolności, a oprócz tego przeważnie zapewniają symbole różnych lokacji, dzięki temu również będziemy wykonywać z większą siłą akcje w danej lokacji. Drugi zaś właśnie rodzaj pacjentów, tak jak powiedziałem, daje nam kryterium punktowania, które, pod które chcemy grać, więc możemy sobie ukierunkować partię w jakimś konkretnym oczywiście kierunku. Jedna rzecz, do której mogę się przyczepić, że tych pacjentów jest mało, bo zarówno w jednym, jak i drugim stosie znajdziemy tylko, tylko i wyłącznie dwunastu klientów i oni mogą się dość szybko nam znudzić. Czy ten aspekt leczenia pacjentów w jakimś stopniu jest spięty mechanicznie z tematem i klimatem gry? Powiedziałbym i tak, i nie. Le- leczenie pacjentów jest jakby głównym tem- tematem właśnie nieświadomego umysłu. I z jednej strony jesteśmy w stanie sobie to w jakiś sposób logicznie wytłumaczyć, że my zbieramy dane na temat naszego pacjenta w postaci tutaj znaczników wglądów i dzięki tym znacznikom wglądów jesteśmy następnie w stanie postawić diagnozę i tym samym uleczyć naszego pacjenta. Z drugiej zaś strony ja tego w tej grze nie odczuwam. Dla mnie jest to bardziej przerabianie konkretnych zasobów i wydawanie ich po to, aby zyskać korzyści z karty. Wglądy występują w trzech rodzajach, a każdy z nich ma trzy poziomy. Podczas gry niektóre efekty mogą zwiększać lub zmniejszać poziom wglądu, a nawet zmieniać jego typ.
I tutaj dochodzimy do mojego takiego pierwszego poważnego zarzutu względem nieświadomego umysłu i właśnie tyczy się on generowania znaczników wglądów. Z tego też względu, że ja uważam, że w tej grze jest to o wiele, o wiele za proste. Mamy wiele efektów, które pozwala nam te znaczniki generować. Gdy sobie już tutaj dobierzemy też odpowiednie płytki notatników, to również z kałamarza jesteśmy w stanie bardzo łatwo te wglądy generować. I mało tego, gdyby to było wszystko, no to okej, byśmy musieli kombinować troszeczkę mocniej, żeby odpowiednie znaczniki mieć na odpowiednich miejscach, ale mamy również zasób kawy, który jest wykorzystywany do odpalenia akcji dodatkowych i jedną z akcji dodatkowych jest podbicie znaczników wglądów albo za-, zamiana jego typu, więc generując kawę, a potem generując jakieś znaczniki wglądów za pomocą kawy, gdy mamy jej wystarczająco dużo, jestem w stanie bardzo łatwo manipulować po prostu na tej planszy wglądów i ustawiać sobie te znaczniki w odpowiedni sposób, tak aby oczywiście pasowało mi do kart snów. I troszeczkę brakuje mi w tym aspekcie w tej grze wyzwania. Po wykonaniu akcji na planszy stołu gracze poruszają swoim kałamarzem o wskazaną w rzędzie liczbę pól, odpalając tym samym wcześniej umieszczone płytki notatnika. I tutaj muszę przyznać, że ten aspekt odpalania naszych płytek notatnika bardzo, bardzo mi się podoba w tej grze. I wróćmy sobie na chwilę jeszcze do worker placementu, o którym wspomniałem na początku tego materiału. Tam zapomniałem wspomnieć o jednym istotnym szczególe, który nadal nie zmienia jakby mojego postrzegania tego systemu, ale dodaje takiego, powiedzmy, kolorytu i smacz, smaczku właśnie do niego. Umieszczając nasze znaczniki pomysłów, nie tylko będziemy patrzeć na akcję, którą chcemy wykonać, ale również na pole, z której tą akcję wykonamy, ponieważ rząd, tak jak widzieliście na przebitkach, będzie mm, definiował, o ile pól poruszymy nasz kałamarz, tak? I poruszając ten kałamarz, przeważnie będziemy odpalać rzędy, w którym mamy umieszczone nasze płytki notatnika i odpalając te płytki będziemy generować różnego rodzaju korzyści dla nas. I ten aspekt właśnie układania tych płytek na tej planszy bardzo mi się podoba z tego też względu, że on wymusza na nas takie myślenie, że chcemy dobierać takie płytki, by podczas odpalania rzędów tutaj tych naszych płytek, te płytki się wzajemnie, powiedzmy, napędzały, ale musimy również patrzeć na drugą płaszczyznę, na kolumny, ponieważ jedno pole tutaj naszego kałamarza pozwoli nam również odpalać kolumny, więc my musimy płytki układać zarówno dobrze w rzędach, jak i w kolumnach, bo jeżeli sobie tego odpowiednio nie zaplanujemy i będziemy mieli korzyści, które dają nam odpalenie kolumny, a te płytki nie będą się w jakiś sposób napędzać wzajemnie, no to tak naprawdę będzie troszeczkę marnotrawstwo naszej tutaj akcji, więc to jakby wymusza na nas takie bardzo fajne myślenie i to bardzo fajnie w tej grze tutaj działa i powoduje, że Nieświadomy Umysł jest jedną z, z tego typu gier, gdzie mamy bardzo dużo kombosów. Wraz z biegiem rozgrywki tych płytek będziemy mieć tutaj coraz więcej i tych akcji i mm, ogólnie zasobów będziemy generować coraz więcej, a to powoduje, że ta gra jest niezwykle kombogenna. Zagrane karty badań będą mogły zostać wykorzystane do publikowania rozpraw. Gracze podczas publikacji mogą również korzystać z kart użytych do wcześniejszych prac innych graczy. Karty badań oraz płytki rozpraw to kolejne rzeczy, które w tej grze niezwykle mi się podobają. Po pierwsze, zbierając i zagrywając odpowiednie karty badań, będziemy mogli sobie generować różnego rodzaju bonusy, a jeżeli to połączymy z kolorami, które są potrzebne do napisania danej rozprawy, to zdobędziemy również dużo punktów oraz symbole, które wzmocnią nas w konkretnych lokacjach. I to bardzo fajnie działa i fajny jest aspekt również ten, że raz opublikowana przez jakiegoś gracza, powiedzmy, rozprawa, może zostać użyta, czy też karty pochodzące z tej rozprawy mogą zostać użyte przez innych graczy i tutaj możemy właśnie czerpać korzyści długofalowo, bo jeżeli my jako pierwsi będziemy tych rozpraw robić dużo, to potem prawdopodobnie inni gracze, jeżeli będzie brakować im odpowiednich kart, będą podbierać od nas te karty z naszej rozprawy, a my tym samym pasywnie będziemy zdobywać zasób żarówki, o, e, świetnych pomysłów oraz punkty. I to nie tylko właśnie te punkty, które zdobywamy podczas napisania rozprawy, ale potem jeszcze ten kafelek może nam przynieść kolejne, kolejne korzyści. To bardzo fajnie tutaj działa, ale muszę przyznać, że ten mechanizm działa zdecydowanie lepiej na większą liczbę graczy, no bo po prostu więcej graczy może zdecydować się na pisanie tych rozpraw. Czasem mamy takie rozgrywki, że tylko jeden z graczy będzie po prostu to robił przez większą część partii, no i my nie będziemy tak naprawdę w ogóle zainteresowani jego rozprawami, ale samo to, że możemy sobie podbierać wzajemnie karty, ale to nie jest takie, powiedzmy, take that, że ja Ci zabiorę tą kartę, ty nic z tego nie masz. Nie, to się zawsze będzie wiązało z korzyścią dla mnie, dla gracza, od którego taką kartę pobieramy i to jest fajny taki smaczek dorzucony do tej gry. Poruszając się po mapie Wiednia, gracze będą mogli odpalać określoną liczbę akcji zależną od liczby posiadanych pasujących symboli. Natomiast podczas odpoczynku gracze będą mogli zyskać premię z tej lokacji. No i dochodzimy do sytuacji, w której ja uważam, że tych mechanik w tej grze zostało upchnięte trochę za dużo, a niektóre z nich mam wręcz wrażenie, że zostały upchane na siłę. I sama idea planszy Wiednia, Wiednia, gdzie to by działało jako mechanika rondla, czyli przemieszczamy swój pionek i tam, gdzie się poruszyliśmy, wykonujemy akcję w danej lokacji z taką siłą, ile mamy symboli danej konkretnej lokacji. To jeszcze rozumiem, to by było bardzo fajne. I tak to na chwilę obecną działa, ale zostały tu jeszcze dorzucone inne rzeczy. Musimy pamiętać, że podczas pasowania, czyli tak naprawdę podczas akcji odpoczynku, gdzie ściągamy swoje znaczniki pomysłów, będziemy mogli również odpalić lokację, w której znajduje się nasz pionek albo pionek e, Freuda.
Bonusy. I w zależności od tego, czy mamy symbole lokacji, czy też ich nie mamy, albo mamy ich za mało, to będą inne bonusy, tak? Mamy tutaj jakby takie dwie strefy, gdzie odpalamy mniejsze bonusy, jeżeli nie mamy odpowiednich symboli i możemy odpalić większe bonusy, jeżeli mamy konkretne symbole. I według mnie jest właśnie tego upchane tutaj za dużo, bo niepotrzebnie musimy mieć to cały czas z tyłu głowy. Czasem będziemy no, robić akcję, powiedzmy, ściągania naszych znaczników w takim miejscu, gdzie jesteśmy w stanie tylko odpalić bonus, taki słaby, albo tak naprawdę już nie będziemy w stanie odpalić tego bonusu, bo wszystkie zostały zakryte, a z tego mocniejszego bonusu nie jestem w stanie skorzystać, bo nie mam odpowiednich symboli lokacji, bo się nie poruszyłem na odpowiednie pole. To jest taki aspekt, który mam wrażenie, że został tutaj dodany na siłę i to akurat mi się tutaj nie podoba. No i tak pokrótce sobie omówmy jeszcze moje wrażenia z rozgrywek solo, a dokładnie zagrałem dwie partie solo i muszę przyznać, że Automa tutaj działa naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o same zasady, jakby rozgrywki z Automą, są one naprawdę bardzo proste. Dociągamy kartę, karta wskazuje nam, w której kolumnie chce on umieścić, Automa chce umieścić swoje znaczniki pomysłów i ona nie będzie wykonywać jakby akcji z planszy stołu, tylko będzie następnie poruszać swoim kałamarzem o odpowiednią liczbę pól w zależności od tego, w jakim rzędzie umieściła swoje pomysły i Automa zaczyna ze swoimi unikalnymi płytkami notatnika. W zależności od tego, na jakim poziomie gramy, to kilka płytek na początku gry będzie aktywnych, większość oczywiście będzie nieaktywnych i za każdym razem, gdy będzie odpalany rząd notatnika, to będzie Automa aktywowała, aktywowała swoje wszystkie aktywne płytki w tym rzędzie i po tej akcji, jeżeli jaki, jakaś płytka jest jeszcze nieaktywna w tym rzędzie, będzie od lewej do prawej obracać na stronę aktywną, więc przy kolejnym obrocie w tym rzędzie będzie ona wykonywać coraz więcej akcji, więc tutaj również czujemy, tak jak my rośniemy, rośniemy w siłę z biegiem rozgrywki, tak również Automa będzie to robić. I ona ma takie akcje bardzo podobne do nas, ale większość zasobów, które Automa zdobywa, i to jest bardzo ważne, że nie musimy zarządzać planszą wglądów, jeżeli chodzi o Automę, bo ona po prostu z niej nie korzysta, nie korzystamy z planszy wglądów w przypadku rozgrywki solo, tylko ona będzie generować z wielu zasobów kawę, będzie po prostu wymieniać jakieś tam zasoby, na przykład jak ma zdobyć wgląd, to będzie generować kawę i w momencie, gdy zdobędzie cztery lub trzy zasoby kawy, następnie będzie tą kawę automatycznie wymieniać na puzderka i na koniec każdej swojej tury Automa podejmuje akcję leczenia, wydaje wszystkie puzderka i o tyle leczy swoich pacjentów. Więc jakby same zasady rozgrywki z Automą są bardzo proste, ale z biegiem rozgrywki również czasochłonne, bo ona ma więcej tych tutaj płytek y, aktywnych z biegiem rozgrywki, więc musimy troszeczkę więcej czynności, jakby czy też więcej uwagi i czasu poświęcić y, turze Automy, ale same zasady są bardzo proste i naprawdę ten tryb solo fajnie tutaj działa. Zanim przejdę do takiego ostatecznego podsumowania i mojej oceny nieświadomego umysłu, Porozmawiajmy krótko o dodatku Koszmary. I muszę Wam powiedzieć na wstępie, że jest to świetny dodatek, ponieważ on naprawia pewien aspekt, z którym ja miałem problem właśnie w grze podstawowej, czyli bardzo łatwe generowanie wglądów. Tutaj w tym dodatku dostajemy nową planszę wglądów, która ma takie sloty, powiedzmy, na spaczone wglądy. To jest nowy rodzaj wglądów i zamiana teraz jakby rodzajów wglądów, czy też generowanie wglądów staje się trudniejsze. Jest to dla mnie teraz wyzwanie, a jeżeli zamienię sobie już wgląd na inny typ za pomocą przesunięcia, to będzie się to wiązało z tym, że muszę otrzymać znacznik szaleństwa. I to jest kolejny aspekt, który mi się podoba w tym dodatku, czyli znaczniki szaleństwa, które powodują, że im więcej ich mamy, tym mamy więcej umiejętności pasywnych. Między innymi w pewnym momencie będziemy mogli układać nasze pomysły w ten sposób, by one wskazywały dwie różne akcje. Zawsze w grze podstawowej mogliśmy odpalić tylko i wyłącznie jedną akcję, ewentualnie odpalić ją dwukrotnie. Tutaj będziemy mogli odpalić dwie różne akcje, tak żeby one, te nasze znaczniki pomysłów wskazywały właśnie różne akcje, różne możliwości, więc to jest kolejny bardzo fajny aspekt, który dodaje ten dodatek, ale musimy umiejętnie tym szaleństwem zarządzać. To jest kolejny zasób, którym właśnie musimy umiejętnie zarządzać, ponieważ w trzech momentach gry za liczbę znaczników wglądów będziemy tracić punkty, więc my musimy inaczej. My chcemy mieć dużo tego szaleństwa do pewnego momentu, bo to daje nam fajne umiejętności, ale w pewnym momencie za- chcemy zacząć się pozbywać tego szaleństwa, by nie stracić za dużo punktów. To jest bardzo fajne. Oprócz tego dodatek Koszmary wprowadza pewne, pewne moduły. Mamy tam zwierzęta, które dokładamy sobie tutaj do naszej planszy doktora i będziemy mogli odpalać jeszcze kolejne kombosy, usuwać znaczniki szaleństwa i tak dalej. W to nie będę się zagłębiał. Mamy nowy rodzaj kart snów, to są koszmary, które wiążą się z tym, że znowu otrzymamy szaleństwo, ale niezależnie od tego, ile punktów leczenia wymaga nasz pacjent, to natychmiast po prostu przesuwamy jego znacznik leczenia do e, punktu katarzis, więc to się wiąże oczywiście z tym szaleństwem, ale bardzo szybko jesteśmy w stanie dojść do katarzis i ten dodatek naprawdę jest świetny, ja sobie już nie wyobrażam gry w nieświadomy umysł z nim. E, oczywiście, jeżeli będę uczył nowych tutaj graczy, no to nie będę wprowadzał tego dodatku, bo on troszeczkę komplikuje rozgrywkę, nie może pod względem zasad, ale właśnie pod względem generowania tych zasobów, z którym ja miałem problem, bo dla mnie to się po prostu w grze podstawowej zrobiło. Jeżeli macie okazję, naprawdę chwytajcie za ten dodatek, bo on jest po prostu świetny.
No i teraz to wszystko jakoś podsumowując, jeżeli lubicie gry euro, które dają dużo możliwości kombosowania, nie jesteście zwolennikami interakcji oraz krótkiej kołderki, to dajcie szansę nieświadomemu umysłowi. Tutaj tej interakcji praktycznie nie ma, bo ja nie mam żadnego wpływu na to, co robią inni gracze. Nawet mnie to tak naprawdę nie obchodzi, więc tutaj raczej jest to gra taka pasjansowa, gdzie każdy sobie coś tam rzeźbi, bo tak jak mówię, tutaj nie mamy wpływu na innych graczy. Jedyna interakcja, która tutaj zachodzi, to możemy sobie poblokować te pola na planszy stołu. Jeżeli chodzi o skalowanie, to dla mnie ta gra najlepiej się skaluje w, w składzie dwuosobowym, bo każdy kolejny gracz nie, nie dodaje mi do tej partii nic oprócz jakby większej mm, ilości czasu, którą muszę spędzić przy stole. Jeżeli na chwilę obecną miałbym przyznać ocenę tej grze, to wahałbym się między siedem i pół a osiem. I w zależności od tego, jaką ocenę bym tutaj przyznał, to ta ocena wzrosłaby o pół oczka, jeżeli dorzucimy do tego dodatek koszmary, który właśnie jakby powiedzmy podbija troszeczkę mi tą ocenę ze względu na to, że ja muszę się troszeczkę bardziej natrudzić na zbieraniu tych zasobów, generowaniu naszych wglądów i to stawia mi już pewnego rodzaju wyzwanie. Dodatkowo dochodzi ten zasób szaleństwa, którym również musimy zarządzać i ten dodatek zdecydowanie będzie zawsze lądował u mnie na stole, jeżeli zdecyduję się na rozgrywkę w nieświadomy umysł. Ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak było, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Pamiętajcie, że możecie mnie wesprzeć przez portal Buy Coffee Tu. Link znajdziecie w opisie do tego filmu. Ja się z Wami teraz żegnam. Dzięki, że tu jesteście. Trzymajcie się. Cześć!